That means you're extra, extra, extraordinary.
Przez ostatni czas snorklowaliśmy dookoła Lomboku i na okolicznych wyspach. I zdecydowanie najlepszą lokalizacją do snorklowania są wysepki Gili Kondo i Gili Bidara. I właśnie czekamy na łódkę, która zabierze nas. Już byliśmy tam za pierwszym razem naszego snorklowania, ale łódka nas zabiera tam jeszcze raz, bo to jest zdecydowanie najlepsze miejsce. Wczoraj poznaliśmy też takich podróżników, którzy są w podróży już od pół roku, pływają katamaranem. Byli na Fidżi, byli w Nowej Zelandii i teraz przylecieli na Lombok na miesiąc i mówili, że do snorklowania prawdopodobnie to snorklowanie na Gili Bidara i Gili Kondo jest najlepsze na całym świecie, bo rafa jest bardzo płytko, masz super widok i jest naturalna, niezniszczona i żywa, bo na Fidżi powiedzieli, że są rafy, ale są martwe. Łódka właśnie przypłynęła, wypchnął nas Harry i płyniemy na wysepki na snorklowanie. Dzisiaj nasza łódeczka wygląda tak. Jest większa, bardziej zadbana, a kapitan wygląda bardziej profesjonalnie. Przypłynęliśmy właśnie do sekretnej wysepki, która nie zawsze jest dostępna, bo czasami jak jest wysoki stan wody, to jest zalana wodą. Jest zupełnie bezludna i zaraz Wam pokazuję, jak wygląda. Nazywa się to Gili Kapal i taka to jest wysepka. Taka łata piachu na środku oceanu. I patrzcie, tutaj obejmuje całą wysepkę. Sońka stoi w najwyższym punkcie. Tu zaparkowała nasza łódeczka. I tyle tej wyspy. Ale cudna woda. Gili Kapal w panoramie. Patrzcie, jak wygląda. Ale woda. No bajka, po prostu bajka. Jesteśmy tu zupełnie sami. Sekretną wyspę już opuściliśmy, teraz przypłynęliśmy na Gili Bidarę. Idziemy do naszego gazebo. Tam Sońka z tyłu, widać ją. I zaczynamy snorklowanie. Są tutaj dzisiaj cztery łodzie, ale nie ma za dużo ludzi. Musiał przypłynąć prawie łódkę.
Byliśmy na Gili Bidarze, teraz jesteśmy na Gili Kondo, zjedliśmy sobie lunch i snorklujemy jak szaleni. Wykorzystujemy przepiękną rafę. A Sonia nie rozstaje się z maską, chyba będzie dzisiaj z rurką spała. Wróciliśmy już z naszych dzisiejszych wojaży. Na wysepkach było super, snorklowanie było czadowe, słońce pięknie świeciło, oświetlało rafę. Nie było za dużo ludzi, piaseczek nie był wzburzony, przejrzystość wody, no mega. Kolejny cudowny dzień na rajskiej wyspie za nami. Idziemy teraz zapatrzyć za jakąś kawą, kokosem i czymś na kolację. Pa, cześć!